Witajcie moi drodzy. Słuchajcie, na pewno niektórzy powiedzą, że może nie powinienem, że może nie wypada, może nie w ten sposób, ale mam córeczkę, która jeździ na wózku, która potrzebuje dużo uwagi, która potrzebuje dużo rehabilitacji przede wszystkim. Jeśli by ktoś mógł wesprzeć nas z jednego procenta z podatku, który i tak płacicie, i tak płacicie, byśmy byli niezmiernie wdzięczni. Z góry dziękuję serdecznie. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Alciu, pokaż buźkę troszkę. A ja mam coś dla ciebie. Pokazać ci? Czekaj. Zobacz, co my tu mamy? Co to jest? Co to jest? Zobacz. <laughs> Co to jest? Co tam masz? <laughs> Co to jest? Co to jest, kocie? <laughs> Pokaż, co tam masz. Masz koszulkę. Od profesora. <laughs> Okej.